Siemaneczko, kolejny odcinek, kolejna setka, flaszeczki jak widzimy, tropki jak widzimy, a rarki. Tak jak widzimy, rozsypała się nam dzisiaj chwarek, a mamy 3 rary, tyle że wszystko niskogwiazdkowe, ale nie tylko w rarach nam się rozsypał, bo i oddał Bibanda, więc fajnie, fajnie. A oddaję za tą setkę poprzednią, mam wrażenie. W Synergolach chyba nic nie było ciekawego za bardzo. Troszkę ich dużo, ale jakoś niejakościowe. Więc tak, więc tutaj zaraz sobie przeniesiemy wszystko do tabelki i zobaczymy, ile to średnio wychodzi. A i co? Dla Was to chwilka, dla mnie jakaś godzinka, więc idziemy do tabelki. Dobra, i jesteśmy w tabeleczce. Mała aktualizacja. Pojawiały się głosy w komentarzach, że mało czytelna tabelka. Nie do końca wyobrażam sobie, jak miałaby wyglądać czytelniejsza tabelka, wypisująca wszystko, co spadło, tak? I taka rozpiska. A więc co? Więc domyślam się, że po prostu chodzi o to, że ktoś nie dotrwał do tabelki podsumowującej, więc dajmy sobie ją na początek. A ci, co są ciekawi, jak liczone było, no to najwyżej później będą mieli. A więc tak, tutaj wiadomo, mamy średnio z Insty, więc golda mieliśmy 23k, na tropach średnio zarabialiśmy 192k, na driftach średnio 173k, na rarach 94k, na orbach 27k, no tutaj były defensywne głównie i średnio cenowe, średnio z wysoką ceną. A syngi 17k, flasze 29k, w sumie wyszło 560 prawie k za instę. No ale wiadomo, wejściówka. I tutaj kolejne sprostowanko. Koszty, czyli wejściówki dalej są liczone na bazie 33k za sopel. No bo na taki biegałem, tak? Teraz już na targowisku są po 40, to była ostatnia partia, jakie miałem. Więc już zaktualizujemy sobie cenę sopli. No, czyli zysku mamy 344k za instę, jak na razie. Więc cieszmy się. Wracamy na próg powyżej 300, więc średnia troszkę nam wyjdzie lepiej. I co? No i metodologia liczenia. Gold to gold, tropy dalej po 180k, drify. Ceny mówię, tutaj nie zmieniam ich, żeby po prostu był punkt odniesienia, tak? Cena może się zmienić, ilość spadająca, no nie. Jak przeniesiemy się na innego bossa, no to wiadomo, jakieś glify dojdą czy coś, no to wiadomo, tego nie mamy tutaj, ale chociaż na driftach będziemy mieli tą spójność, tak, z innymi bossami, z innymi okresami czasowymi.
I co? No i tak, tutaj bandzik dobrze nakręcił. Co jest najzabawniejsze, spadł z elitki, a nie z bossa. Singli no dużo wyszło tym razem i rarki. Rarki liczyliśmy odłamkowo, tak? Czyli zgodnie z tym, co do tej pory. Ale tu mamy i wysoki procent, i niskie gwiazdki, więc prawdopodobnie one pójdą pod targowisko, tak? Orby, no to tak jak mówiłem, no nie są to jakieś orły cenowe. Flaszeczki, no i suma 55 milionów. Wejściówki, no i na czysto wyszliśmy 34 miliony na plus. Ja się cieszę, powyżej 300k za instę. A i co? No i sobie na 500 zrobimy jakieś takie uśrednienie wyniku, żeby co? No żeby nie mieć później na podsumowującej tabelce 20 partów, tak? Tylko jednak będzie podsumowanie na 500 i podsumowanie na 1000 sobie zrobimy. Więc tak, uśrednimy to sobie jakoś. No i co? No i czekamy na kolejną część. Liczymy, że w końcu dobijemy do progu 400k za instę. Dobra, to w takim razie w tym odcinku na tyle i wyczekujcie kolejnych odcinków. Siemanko, nara.